Elo, Martix, super, że jesteście. Dzisiaj będę otwierać Kinder Jajko. Oczywiście z różowej serii <laughs> dla dziewczyn. Dobra, to zaczynamy. To so ładnie będzie. Ha, jakie zimne jajko. Otwieramy folię, folijkę. No, tak. O, to jest zimne. Dotknijcie to. Wiem, że nie możecie dotknąć. Dobra, teraz. O, patrz, jak ładnie mi się otworzyło. Idealnie. Pięknie. Na takie coś czekałam. O, to jest zimne, lodowate. Aż się ciężko otwiera, bo to jest za zimne, ludzie. Okej. Już wiem, co to jest, bo to mam. Tylko że też w innych kolorach. I mam pojęcie w ogóle, co to jest. Więc sobie po prostu to złożę. Niestety. Mam i się smucę, bo to już mam. Dlatego się smucę. Dla, bo to mam. Dlatego się smucę. Bo to mam, dlatego się smucę. Dlatego mam. Znaczy, to ma. No, się smucę, bo to mam już jedno. Witamy się przy, po przerwie, kiedy to już złożę. Dobra, już prawie złożyłam. Już prawie. Już prawie złożyłam. Więc nie trzeba się martwić. Żebyście wiedzieli, jakie to jest trudne. <laughs> Czemu wy mi to robicie? Czemu ta firma to mi robi? Czemu ta firma to mi robi, że ja muszę tak to składać? I jakie nieszczęście. To w ogóle się składać nie chce. Nie chce się. Ale ogólnie przynajmniej wam pokażę, co to jest. Nie no, złożę to.
No to mm, gdy to złożę, to się witamy. Dobra, już to mam. Tylko się trochę przesunę. I teraz to sobie złożę. To trzeba urwać, oderwać od siebie. Tak, o. Patrzcie, tu będą te stworki. Ja bym chciała w dziesiątkę trafić. Oczywiście, a nie w piątkę. Tak, i ja tym muszę trafić. Jest! Dziesiątka. Piątka też jest. No to na tyle z mojego odcinka, ale wpadajcie jeszcze na mój kanał, bo dzisiaj się pojawi jeszcze jeden dzisiaj odcinek. I to będą pranki dla moich rodziców, na moje rodzice. Ciekawe, jak będą reagować na te pranki. Mam nadzieję, że się nabiorą. Więc pa!